Tylko w dół, nie pchać do góry. Ciągnąć w dół, nie pchać do góry.
Wystarczy!
O, brawo! Najlepiej ciąg.
O! Stary człowiek i może.
Dole, w lewą ręka ci ucieka.
Co?
W lewo ręka ucieka. Prosto piłę trzyma. Tak. Dole, w lewą ręka ci ucieka.
Co?
W lewo ręka ucieka. Prosto piłę trzyma. Tak.
Pasa na lewo, ręka
Tylko w dół, nie pchać do góry. Ciągnąć w dół, nie pchać do góry.
Wystarczy!
O, brawo! Najlepiej ciąg.
O! Stary człowiek i może.
To jest ta belka w oknie.
Mhm.
Tak składa.
Czyli najpierw trzeba takie...
Najpierw trzeba podwalinę, nie?
Aha.
Podwalinę się robi. I potem po kolei składamy to wszystko.
Tutaj.
No. I tak klocki Lego po prostu.
No bo tutaj jest belka. Tutaj są te belki do domu.
Mhm.
No.
A, no dobra. I ja chciałem, żeby tak Romek zrobił, ale on chyba nie załapał.
Ale jak tak ułożono taką... Aha, czyli tutaj trzeba włożyć y, w taki rowek.
Tak, tak, to jest frez taki wycięty, nie?
Widzisz, bo o, tutaj jest okno. To jest okno.
Mhm.
No, czop jest zrobiony, że to wchodzi.
A tutaj jest belka, która będzie wstawiona
Mhm.
Prawda?
No, a tego nie ma.
No i tak się składa to po kolei, o.
przy oknie. I powinno być moim zdaniem tak zrobione.
A jak się złoży już taką ścianę, to później się jakoś ociepla, tak?
Tak jak tutaj. Popatrz, coś takiego powinno być zrobione.
No to oni ocieplają przeważnie tak teraz w tych starych chatach to jest mchem było takim leśnym, nie?
I wtedy belki, które są w konstrukcji domu, one sobie pracują,
Mhm.
Zielone zarośnie to, to wyschło i utykali, jak były duże dziury, nie?
osiadają, a to jest sztywne. I to się nie przesuwa.
Mhm.
A Romek chce to zrobić na oczy, że nie będzie tego tutaj wycinał.
Bo wiadomo, że ociek jakiś tam tynk był, nie? Tak jak w tych starych chatach to tam tynkowane to wszystko było, nie?
Widzisz?
No. A nowe chaty
Mhm.
To jest trochę pracy.
to po prostu jest na ten.
Trzeba to wyciąć.
Jak robią tak z takiego bala stawiają, to jest na obce pióro, nie? Że frez wchodzi, jeszcze tak jest frezowany.
Ale to można zrobić. Zobaczcie, przecież to jest fajna rzecz.
Wie pani, o, że coś takiego jest. Obce pióro tak zwane, nie? Jest rowek wyfrezowany.
No jest.
Się wkłada ten i druga belka przychodzi, dociska to.
Trzeba to sfotografować i pokazać.
Mhm.
I nie ma dziur.
Rozumiem. A to, to jest ściana, a to taka konstrukcja?
No to takie pod cegły, nie? Pruski mur tak zwany.
Ach, pod pruski mur.
To są trzy konstrukcje w zasadzie.
Mhm.
No.
No to będzie...
Mhm.
Tak pani ma tu. Tam to jest chata postawiona, takiego widać, nie? Z cegły wymurowane, to coś takiego jest. Tutaj o, na podcieniu.
Spytam się, bo może i można inaczej.
To i z cegły się muruje, nie?
Czego?
Aha, czyli najpierw stawia się rusztowanie z, z, w ten sposób i
Tak, kreplówkę, tak. Z drzewa.
Moim zdaniem to jest
wypełnia
Cegłą.
sposób bardzo dobry, bo to drewno,
cegłą.
Murowane.
Aha, w ten sposób.
wiesz, ono się przesuwa w tej belce.
O, dziękuję bardzo.
Ale, ale on chce zrobić takie coś na
Nie, on chce tylko belkę wstawić.
A to nie może tak być, bo to będzie okno popęka, tak?
Nie, to nie popęka.
A ten tutaj, to jest, ten, ten, to jest trzeci jakby wzór? O.
Nie słyszę.
Przepraszam bardzo, a to jest trzeci wzór, tak? To jest jakby pierwszy.
Czy to tak, tak, tak.
I wtedy co? I stawia się takie...
No, tak, tak.
Aha. I też ociepla. I tynkuje.
Tak, między belkami tutaj, nie? Daje się ten. Tutaj jak belki są szczeliny, to.
A, a, a mam takie pytanie.
Mhm. A między szczeliny się też.
Czy yy, yy, taką belkę jak się wstawia przy oknie, yy, to może być tutaj nie wycinane?
No.
Tak belki mogę sobie ułożyć?
Znaczy przeważnie wycinają i listy dają, nie kierownik? No, listwa jest tutaj na ten taka dawana.
No, są różne sposoby, żeby różne załatwić problem.
No, no. Tutaj listwa jest, nie?
Mówił pan o tym, żeby taka, taką